Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już drugi tydzień wielkanocny, ale ciągle jeszcze trwamy w radości zmartwychwstania Pana Jezusa. Ja jestem ojciec Marcin Rutecki i zapraszam Was do zagłębienia się w dzisiejszą Ewangelię według świętego Marka. W dzisiejszym Słowie Bożym Pan Jezus, zanim wstąpi do nieba, pozostawia nam, ale też i apostołom, takie polecenie. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Na koniec tej Ewangelii ewangelista Marek podsumowuje działanie apostołów. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Zauważcie, że aby nasza wiara wzrastała, aby głoszenie Ewangelii całemu światu było skuteczne, aby też nasza wiara prowadziła nas i innych ludzi do nieba, do zbawienia, do spotkania z Panem Jezusem, konieczny jest sakrament Chrztu Świętego. Każdy z Was zapewne jest już dzieckiem ochrzczonym. Ja tak samo też jestem ochrzczony i mam tutaj przed sobą naczynia liturgiczne, które są potrzebne do chrztu, dzbanek z wodą, taką tacę. Mamy tutaj też paschał, zapalony paschał, który jest symbolem Chrystusa zmartwychwstałego, który jest zapalany podczas obrzędu Chrztu Świętego. I podczas Chrztu Świętego kapłan polewa główkę dziecka i mówi: Katarzyno bądź Marku, Adamie, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I od tego wyjątkowego momentu każde dziecko, ja i wy, należymy już do Pana Jezusa i On się o nas troszczy. Ale konieczne jest także, aby nasi rodzice, wasi rodzice, wasi rodzice też chrzestni pomagali w tym, aby każde dziecko poznawało Pana Jezusa, stawało się człowiekiem wierzącym. Dlatego już od najmłodszych lat wasi rodzice uczyli was modlitwy, prowadzili do kościoła, ciągle jeszcze pokazują, co jest dobre, a co złe, jak należy dobrze postępować.
Ale u początku tego waszego życia wiary jest właśnie sakrament Chrztu Świętego. I kiedy Pan Bóg obmywa nas z każdego rodzaju zła, sprawia także, że zaczynamy należeć do wspólnoty Kościoła i stajemy się przybranymi dziećmi Pana Boga. Mam dla Was zadanie na dziś. Zapytajcie dzisiaj swoich rodziców, jak wyglądał Wasz chrzest. Może opowiedzą Wam właśnie, jak przebiegał, w którym kościele zostaliście ochrzczeni, jaka może była wtedy pogoda, jacy goście byli zaproszeni na tą bardzo ważną pierwszą uroczystość w Waszym życiu. Może warto obejrzeć zdjęcia z tego momentu, może dobrze też zadzwonić do swoich chrzestnych, porozmawiać z nimi, zapytać się, jak się czują. Ale też nie zapomnijcie podziękować Panu Jezusowi za to, że jesteście przybranymi dziećmi Bożymi, za to, że jesteście ludźmi wierzącymi. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia.